Mieszkają w domach innych, biegają innym tempem. Harry i Toto.
O,
Przeciwieństwa się przyciągają.
Ze mnie szybki biegacz jest.
Ja wolę spacerować.
Harry i Toto.
Zając i żółw.
Nie ma takich innych dwóch.
Dziś w przeciwnościach wyjątkowe święto, Dzień Dawania. A więc każdy przygotowuje się do świętowania. Słoń Stefan zaoferował się ozdobić ratusz wielobarwnymi wstążkami.
Och, jak to miło, że poświęciłeś swoje wakacje.
To nic wielkiego, Katarzyno.
O tej porze wszystko wygląda wyjątkowo. Okna w sklepie przeciwnym jeszcze nigdy nie były takie czyste. Biedna żyrafa Żaneta zabiegana cały dzień. Każdy kupuje podarunki.
Aj, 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 aj. Co roku to samo. Dlaczego każdy zwleka do ostatniej chwili?
W bibliotece jest spokojniej. Lew Leon przygotowuje na ten czas wyjątkowe opowieści.
gwiazda, Magiczna lampa. Może dałbym ci tę?
O, chętnie wezmę.
Wszyscy są dla siebie tacy uprzejmi, a dzisiejsze przeciwieństwa to dawać i dostawać.
Hej, proszę wsiadać.
Harry bardzo, bardzo chciałby dostać najnowszą super szybką kolejkę elektryczną.
A można ją dostać tylko w sklepie przeciwnym.
Ciekawy, czy Harry ma wystarczająco dużo pieniędzy.
To powinno wystarczyć.
Więc Harry pędzi do sklepu przeciwnego.
O, rety.
Harry nie może zrozumieć, dlaczego ludzie kupują niepasujące rzeczy.
Haha, ten szalik jest o wiele za mały dla takiego dużego słonia jak ty.
Wiem, nie jest dla mnie, tylko dla Piotra.
Witaj, Krystyno. Czy to przypadkiem nie jest wałek do ciasta?
Tak jest. Zgadza się, Harry. Służy do wałkowania ciasta.
Ale Krystyno, przecież ty nie gotujesz. Sama mówiłaś, że zajęta lekarka nie ma czasu.
Nie jest dla mnie. Chcę go podarować Carmen. Ona wprost uwielbia gotować.
Każdy myśli o innych. Tylko nie Harry.
Poproszę najlepszą kolejkę elektryczną. O, proszę bardzo.
Przykro mi, Harry. Nie masz wystarczająco dużo pieniędzy, to są guziki.
Eee, chcę kolejkę elektryczną.
Cierpliwości, Harry. Nigdy nie wiadomo, co możesz dostać w dniu dawania.
Raz, dwa, trzy, przeciwieństwo znajdź i ty. Dawać i dostawać, dostawać i dawać. Prezent już wysłany. Cieszy się nim obdarowany. Czy pingwin Piotr daje, czy dostaje prezent? Dostaje. Zwycięstwo. To jest właśnie przeciwieństwo.
I jeszcze kokarda. Wszystkiego najlepszego!
Wzajemnie.
Harry jako jedyny wychodzi ze sklepu z pustymi rękami.
Witaj, Harry. Myślałem, że dziś jesteś u Toto. Chyba coś dla ciebie ma.
Serio?
Ach, szczęśliwego dnia dawania! Nieźle.
Toto jest w domu. Przygotowuje prezenty, które chce dziś podarować.
Hop, hop, to to, to ja.
O, o, co takiego? Ojej, zaczekaj, Harry, tylko... Oj, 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 oj.
Toto nie chce, by Harry zobaczył niespodzianki.
O, możesz wejść.
Dlaczego wszyscy tak dziwnie się dziś zachowują?
Dlatego, że dziś jest dzień dawania, dzień, kiedy wszyscy obdarowują się prezentami.
Haha, w takim razie daj mi mój prezent.
No cóż, w porządku.
O, ale to nie jest kolejka.
Nie, nie, to nie kolejka, to album ze zdjęciami wszystkich twoich przy...
To nie jest to, co chciałem. A dla kogo są te wszystkie prezenty tutaj?
Nie są dla ciebie, Harry, są dla wszystkich innych.
Ale ja lubię prezenty, Toto. Chcę mieć je wszystkie.
Harry, nie słyszałeś nigdy historii o dawaniu?
Nie słyszałem.
Myślałem, że tę historię zna każdy.
No cóż, ja nie.
Teraz wasza kolej. Harry musi przeczytać słynną historię o dawaniu. A wy jak myślicie, kto może mu w tym pomóc? Czy słoń Stefan? Żyrafa Żaneta? A może lew Leon? Kto w przeciwnościach pracuje w bibliotece? Czy zgadliście? To lew Leon.
Głośny i dumny Leon Lew informuje, że wolno wam wejść do biblioteki i rozejrzeć się. Wszystkiego z książek nauczysz się.
W bibliotece książkę znajdziesz tu.
Książkę znajdziesz tu, w bibliotece.
W bibliotece wejdź, rozejrzyj się.
Czytaj na miejscu lub zabierz do domu. Bez stempla książki nie pożyczę nikomu.
W bibliotece z Leonem porozmawiaj.
Z Leonem porozmawiaj w bibliotece.
W bibliotece.
Przyjdź odwiedzić Leona w bibliotece. Leonie, znasz słynną historię o dawaniu?
Ma się rozumieć, to najsłynniejsza historia na świecie. Przeczytam ci.
Leon zaprasza Harry'ego do kącika czytelnika i zaczyna czytać historię.
Dawno, dawno temu był sobie zając.
Ha, zając. <laughs>
Zając był bardzo uprzejmy. Każdemu, kto miał jakiś kłopot, dawał to, czego akurat potrzebował.
A czy dostawał dużo prezentów?
Nie, Harry, nie w tym rzecz. Ten zając niczego nie oczekiwał w zamian.
Co? Nic a nic?
Dawał innym, bo sprawiało mu to przyjemność.
Wow!
I dlatego w dzień dawania dajemy sobie prezenty.
Piotrowi podoba się prezent. <laughs> O, Carmen też.
A ja nie dostałem za wiele, tylko kilka starych zdjęć.
Czyżby? Popatrzmy.
Co cię tak rozśmieszyło?
<laughs> Spójrz, Harry, dostałeś bardzo, bardzo dużo.
Naprawdę?
Zobacz, tu jest Stefan. Przyjechał swoim wozem strażackim, żeby pomóc ci zejść z drzewa, kiedy utknąłeś.
O tak! A tu jest Carmen, jak daje mi ciasto.
Ale na większości zdjęć jest Toto. Kiedy daje Harry'emu największy koktajl mleczny, kiedy wręcza mu nagrodę, kiedy pomaga mu sprzątać.
O, Toto to najlepszy przyjaciel na całym świecie.
Harry, co ty dałeś Toto na dzień dawania?
Ale Harry'ego już nie było. Nie miał przecież nic dla Toto.
Przykro mi, Harry. Zamykamy z okazji święta.
Spokojnie, zrobię coś samemu. Stefku, dziękuję za pomoc. Norbercie, dziękuję, że powiedziałeś mi, abym się tak nie śpieszył. I Toto, dziękuję, że jesteś moim najlepszym przyjacielem. W porządku, czas wręczyć prezenty.
Raz, dwa, trzy. Przeciwieństwo znajdź i ty. Dawać i dostawać, dostawać i dawać. Prezent już wysłany, cieszy się nim obdarowany. Czy słoń Stefan daje, czy dostaje prezent? Daje! Zwycięstwo! To jest właśnie przeciwieństwo. Kiedy Harry zjawia się w przeciwnościach, wszyscy gromadzą się przy ratuszu.
Szczęśliwego dnia dawania!
O, co za uroczy
<laughs>
O, jakie
zając!
Tutaj, proszę,
piękne!
Każdemu podobają się kartki, które wykonał Harry.
dla ciebie. I wreszcie mój najlepszy przyjaciel Toto.
Dziękuję ci, Harry.
Uwaga wszyscy! Ba, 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 bawmy się!
Chociaż wspaniale jest dostawać, miło jest także dawać. Więc wypijmy koktajl swój.
O, ha, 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 ha.
<laughs>
I świętujmy chwilę tę.
Hurra!
Szybko! <laughs>
Wolno.
O! Raz, dwa, trzy, cztery!
Au. A przeciwieństw szukasz ty.
Czy stoisz? Przepraszam, siedzisz.
O, przeciwieństwa wyśledzisz.
Znaleźliście dzisiejsze przeciwieństwa? Toto wolał dawać, Harry wolał dostawać.
Dawać.
Naprawdę? Kolejka? Dokładnie taka, jaką chciałem.